Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem zrobiłem to troszeczkę inaczej z racji, że w sumie w trakcie całego nagrania niewiele udało mi się zrobić, tylko zresztą zobaczycie w trakcie, to będzie troszeczkę na przewijaniu. Dokończyłem wieżę słoneczną, postawiłem, postawiłem e, piston i, i konektor, żeby połączyć jedno z drugim, to znaczy stateczek z platformą. Tutaj w tej chwili widzicie na ekranie, coś tam próbuję z tym czynić. E, troszeczkę się motałem, troszeczkę miałem problem z przesyłaniem sobie prądu, bo się okazało, że jeden kluczowy blok był i musiałem poszerzyć platformę, to też mam nadzieję będzie na tym szybkim przewijaniu widać. E, no i to by było na tyle, właściwie tu dużo się nie wydarzyło. Na sam koniec wideo będzie jeszcze krótki mój komentarz, co, co więcej. Aha, konektor, piston, e, na dole duży, duży, duży kontener i baterie, żeby te panele słoneczne coś tam, coś tam jednak próbowały naładować. I, I to by było chyba na tyle, także cóż, zapraszam do obejrzenia tego krótkiego, krótkiego tym razem skrótu może, czy, czy timelapsa z, z odcinka. Na koniec będzie parę słów jeszcze mojego komentarza. Eee, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym, chociaż być może jeszcze się później żegnam, no ale nie pamiętam, więc pozdrawiam, trzymajcie się, do usłyszenia, hej.
No. Tyle. Baza założona, można by rzec. Nawet się naładuje za dwanaście minut, a skąd? A, z talizmana. No. Może i dobry pomysł. No. Okej. Możemy chyba kończyć ten pasztet. Możliwe, że to zostanie wykute, a puszczony wcześniejsza normalnie tutaj linijka. Zobaczę. No, dobrze. Mamy bazę. Na asteroidzie. Mhm. Hmm. Tu by było całkiem fajnie postawić sobie do boczku. No.
Dobrze. Na razie mamy początek. Tu jest niedaleko do tej nitki, można by coś pomyśleć. Bo tu jest, długo jestem po tej zacienionej stronie tej asteroidy. Hm. Dobrze. Dobrze, tym razem na pewno. Kończymy. Kończymy. Bardzo spoko to wyszło. Mhm. Okay. Dobra. Hmm, statek mi się rozładuje. Na razie. Cześć.